Ukraina uzyskała gwarancję bezpieczeństwa od Stany Zjednoczone Ameryki, ale pozostaje pytanie o cenę tej decyzji. Zanim przedstawiciele Ukrainy zaczęli omawiać z administracją Donalda Trumpa gwarancje bezpieczeństwa, przeprowadzili tajne negocjacje z przedstawicielami Federalnego Biura Śledczego. I właśnie to stało się bardzo dziwnym momentem. Przecież później zachodnie media zaczęły zapewniać, że z przedstawicielami F B I ukraińscy urzędnicy omawiali niemal kwestię amnestii od skandalu korupcyjnego związanego z Mindiczem. Podobno za to ukraińscy urzędnicy zgodzili się poprzeć plan pokojowy Donalda Trumpa, a Ukraina otrzyma gwarancję bezpieczeństwa w zamian za oddanie terytorium. Jednak rozmowy w Berlinie pokazały, że Ukraina jednak nie zgodziła się na oddanie terytorium. Natomiast gwarancje bezpieczeństwa, i to jeszcze prawnie potwierdzone, Ukraina jednak otrzyma od Stanów Zjednoczonych Ameryki. Już zarówno w Europie, jak i w Stany Zjednoczone Ameryki potwierdzono, że administracja Trumpa zgodziła się ratyfikować w Kongresie Stany Zjednoczone Ameryki wszelkie gwarancje bezpieczeństwa, a jeszcze przekonać Władimira Putina, by się zgodził. Ale pozostaje pytanie, na jakie ustępstwa poszła Ukraina, jeśli w ogóle poszła, i o czym rozmawiali przedstawiciele ukraińskich deputowanych, delegacji z przedstawicielami Federalnego Biura Śledczego. Nazywam się Aleksiej Pichi, omówmy razem szczegółowo ten temat. Ale zanim zaczniemy ten odcinek, proszę Was, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie lajka i napiszcie dowolny komentarz pod tym odcinkiem. Subskrybujcie mój kanał Pichi News na Telegramie. Link jest w opisie filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości, jak tylko się pojawiają. A przed rozpoczęciem głównej części tego odcinka chcę opowiedzieć Wam o europejskich gwarancjach bezpieczeństwa, które zostały opublikowane już po nagraniu tego materiału. Otóż kraje europejskie ogłosiły kompleksowy plan gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, który obejmuje sześć głównych kierunków działań. Pierwszy to stałe wsparcie wojskowe dla Ukrainy. Siły zbrojne Ukrainy utrzymują liczebność do osiemset tysięcy żołnierzy w czasie pokoju, aby powstrzymywać agresję i chronić terytorium. Drugi punkt. Wielonarodowe siły Ukrainy pod przewodnictwem Europy są tworzone w ramach koalicji zdecydowanych przy wsparciu Stany Zjednoczone Ameryki w celu odbudowy sił zbrojnych. Trzeci punkt. Mechanizm kontroli zawieszenia broni pod przewodnictwem Stany Zjednoczone Ameryki z udziałem międzynarodowym w celu wczesnego wykrywania ataków, rejestrowania naruszeń i reagowania na nie. Czwarty punkt. Prawnie wiążące gwarancje bezpieczeństwa na wypadek nowego ataku, przewidujące obowiązkową odpowiedź środkami wojskowymi, wywiadowczymi, gospodarczymi i dyplomatycznymi. Punkt piąty.
Inwestycje w odbudowę Ukrainy, finansowanie rekonstrukcji, umowa handlowa i rekompensata strat od Rosji. Rosyjskie aktywa w Unii Europejskiej pozostają zamrożone, dopóki Moskwa nie wypłaci wszystkich reparacji Ukrainie. Szósty punkt to wsparcie dla przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej. Ogólnie rzecz biorąc, gwarancje bezpieczeństwa ze strony Europy wyglądają na dość solidne. Dodajmy, że Donald Trump zgodził się ratyfikować te gwarancje bezpieczeństwa w Kongresie Stany Zjednoczone Ameryki. A teraz przechodzimy do głównej części tego wydania, ponieważ za uzyskaniem takich gwarancji bezpieczeństwa kryje się coś, co, wiecie, może nas wszystkich zaskoczyć. Ale przejdźmy do wszystkiego po kolei. Donald. Więc zacznę od najnowszych wiadomości. Przytoczę krótko oświadczenie amerykańskiego urzędnika, który tuż po rozmowach między Ukrainą a Stany Zjednoczone Ameryki w Berlinie stwierdził, że teraz Donald Trump koncentruje się na powstrzymaniu postępów Rosjan na zachód. Twierdzą, że właśnie z takimi szlachetnymi intencjami Stany Zjednoczone Ameryki, przepraszam, wywierają presję na Ukrainę, żebyśmy oddali Rosjanom terytoria. Urzędnik Białego Domu stwierdził, że Stany Zjednoczone Ameryki sądzi, iż Rosjanie zgodzą się na gwarancję bezpieczeństwa w końcowym porozumieniu. Donald Trump uważa, że będzie w stanie przekonać Rosję do przyjęcia gwarancji podobnych do artykułu pięć Statutu NATO. Trump jest zadowolony z wyników negocjacji między Ukrainą a Stany Zjednoczone Ameryki w Berlinie i według urzędnika dziewięćdziesiąt procent kwestii z planu pokojowego zostało już rozwiązanych, co brzmi bardzo zabawnie, ponieważ nawet przed Berlinem najtrudniejsze były właśnie te dziesięć procent spraw, ale jest też ważny sygnał. Urzędnik Białego Domu oświadczył, że ostateczną decyzję w sprawie terytorium podejmie Ukraina i tylko Ukraina. I właśnie po tym okazało się, że Donald Trump zadzwonił do Zełenskiego i Europejczyków, aby omówić negocjacje w Berlinie między ukraińską a amerykańską delegacją. Ale w tym wydaniu skupimy się jednak na istocie negocjacji i pewnych ukrytych aspektach. Zacznę z daleka. Trzy tygodnie temu prezydent Donald Trump zszokował Europę i Ukrainę swoim dwudziestoośmiopunktowym pokojowym planem dla naszego kraju, powielającym główne tezy Rosji. W odpowiedzi ukraińscy urzędnicy przedstawili kontrpropozycję wymagającą prawnych gwarancji ochrony przed przyszłą rosyjską agresją oraz gwarantującą zachowanie przez Ukrainę terytoriów, które obecnie kontroluje. Ukraiński plan zakończenia wojny, obejmujący dwadzieścia punktów i zapewne nieakceptowany przez Rosjan, to próba Ukrainy zniweczenia żądań Trumpa-Putina z jego propozycji z zeszłego miesiąca. Chodzi o to, by Ukraina zapewniła pokój poprzez przekazanie większej części terytorium niż obecnie jest okupowana przez Rosjan.
Ukraińscy i europejscy przywódcy uważają, że to upokorzyłoby Ukrainę i nagrodziło Rosję za agresję. Ostatecznie podczas negocjacji w Berlinie Ukraina jeszcze raz potwierdziła, że nie odda Rosjanom żadnych terytoriów za darmo. Ale co jeszcze jest ważne? Wołodymyr Zełenski oświadczył, że ukraińska propozycja składa się z trzech dokumentów, w tym jednego, w którym przedstawione są plany odbudowy kraju, oraz drugiego, który zobowiązuje Stany Zjednoczone Ameryki i kraje europejskie do udzielenia Ukrainie pomocy w przypadku ponownego ataku Rosjan. A jeśli być precyzyjnym, w dokumencie przedstawiono gwarancję bezpieczeństwa dla Ukrainy przed przyszłym atakiem dzikich Rosjan. Po negocjacjach w Berlinie stało się jasne, że Ukraina nalegała na kilka punktów. Ukraina powinna utrzymać kontrolę nad terytoriami Donbasu pozostającymi pod władzą sił zbrojnych Ukrainy. Nikt niczego nie oddaje. Ponadto zniesiono żądanie Stanów Zjednoczonych, aby Ukraina zrzekła się swojego prawa do przystąpienia do NATO. Jednak najważniejsze są gwarancje bezpieczeństwa. I właśnie Wołodymyr Zełenski oświadczył, że poinformował amerykańskich negocjatorów o konieczności przedstawienia gwarancji bezpieczeństwa do rozpatrzenia przez Kongres Stany Zjednoczone Ameryki, aby nadać im moc prawną, a nie były to tylko obietnice. Jak twierdzi, Ukraina nie może już sobie pozwolić, żeby po prostu zgodzić się na kolejny memorandum budapeszteński albo kolejne porozumienia mińskie. Przeszliśmy przez to już dwa razy, za trzecim razem na same obietnice po prostu się nie nabierzemy. I tu dzieje się cud. Biały Dom ogłosił dziś, że Stany Zjednoczone Ameryki są gotowe dać Ukrainie prawnie wiążące gwarancje bezpieczeństwa przed agresją Rosji. Co więcej, kanclerz Niemiec oświadczył, że Trump zgadza się udzielić gwarancji podobnych do artykułu piątego statutu NATO. To znaczy, że w razie ponownego ataku Rosji Stany Zjednoczone będą musiały prawnie i militarnie bronić Ukrainy. Pojawia się pytanie, co się zmieniło? I właśnie tutaj zachodnie media poruszają ciekawy temat, powiedziałbym nawet intrygujący. Negocjacje w Berlinie odbyły się na tle pojawienia się szczegółów dotyczących spotkania, które miało miejsce jeszcze w listopadzie w Waszyngtonie, pomiędzy dyrektorem Federalnego Biura Śledczego Stany Zjednoczone Ameryki Kashem Patelem, a dwoma wysokiej rangi ukraińskimi urzędnikami, Rustemem Umerowem, sekretarzem Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Ukrainy, szefem delegacji oraz Aleksandrem Pakładem, wysokim funkcjonariuszem ukraińskiego wywiadu wewnętrznego. Przypomnę, że Umerow był przesłuchiwany w ramach śledztwa dotyczącego korupcji na Ukrainie pod zarzutem, że był byłym partnerem biznesowym Wołodymyra Zełenskiego. Mindicz przywłaszczył sobie co najmniej sto milionów dolarów z państwowej elektrowni atomowej. To spotkanie było nietypowe, ponieważ Umerow zazwyczaj nie spotyka się z F B I w ramach swoich obowiązków negocjacyjnych, a dyrektor F B I zwykle nie spotyka się z zagranicznym urzędnikiem powiązanym z szeroko zakrojonym śledztwem korupcyjnym, które wstrząsa polityką jego kraju.
I co ciekawe, zarówno przedstawiciele Umerowa, jak i ogólnie ukraińskich władz, a także przedstawiciele F B I po prostu odmówili komentarza. Jednak później Washington Post ujawnia pewne szczegóły tych tajnych spotkań. I oto gazeta podaje dwie wersje. Pierwsza, że była to próba wywarcia presji na biuro prezydenta Zełenskiego, aby zaakceptował pokojową propozycję Trumpa. Sugestia. Mają kompromitujące materiały i mogą wywierać presję. A druga wersja mówi, że była to próba Umierowa i innych ukraińskich urzędników uzyskania amnestii w związku z zarzutami korupcyjnymi, z którymi mogą się zmierzyć. Oficjalnie przedstawiciel F B I oświadczył, że podczas spotkań z Umierowem omawiano wspólne interesy obu krajów w zakresie egzekwowania prawa i bezpieczeństwa narodowego. Według niego temat korupcji na Ukrainie rzeczywiście pojawił się na jednym z frontów, ale nie był głównym tematem rozmowy. Przedstawiciel biura Zełenskiego powiedział tylko: głupotą jest wszystko wiązać z korupcją. To cały komentarz. Ambasador Ukrainy w Waszyngtonie, Olga Stefaniszyna, potwierdziła spotkanie Umerowa z F B I i powiedziała, że było ono związane z kwestiami bezpieczeństwa narodowego, których nie można ujawniać publicznie. Ale tutaj bardzo ważne jest zaznaczyć, że zarówno Patel, jak i jego zastępca Bongino są znani ze swojej publicznej krytyki Ukrainy. Na przykład w marcu tego roku Patel zakwestionował zakres amerykańskiej pomocy dla Ukrainy i przekonywał Kongres do rozpoczęcia śledztwa w sprawie niecelowego wydatkowania środków. Bongino oskarżał Zełenskiego o ukrywanie Huntera Bidena, który był członkiem Rady Dyrektorów ukraińskiej firmy wydobywczej Burisma, kiedy Trump rozpoczął przeciwko niemu śledztwo. Zełenski odmówił składania zeznań przeciwko Hunterowi, a on wstrzymał pomoc wojskową o wartości czterysta milionów dolarów. Dwyżmar. Dla sprawiedliwości Patel zapomniał, że Władimir Zełenski dokładnie tak samo odmówił składania zeznań przeciwko Donaldowi Trumpowi, kiedy już demokraci stawiali mu impeachment. Cyfrowej polityki, przy czym Zełenski odmówił. Współpracują z Narodowym Biurem Antykorupcyjnym Ukrainy, Narodowe Biuro Antykorupcyjne Ukrainy, by pomóc Ukrainie w walce ze skutkami korupcji sięgającej sowieckiej przeszłości. Jednak spotkania na wysokim szczeblu szefów F B I i ukraińskiej delegacji negocjacyjnej są dość nietypowe. A więc wiecie, dopuszczam, po prostu dopuszczam, że w przyszłości możemy się dowiedzieć bardzo ciekawych szczegółów z zakulis tych rozmów o pokoju.
Tutaj postawię wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Jeśli ten odcinek był dla Was interesujący i znaleźliście w nim jakieś przydatne informacje, możecie podziękować za naszą pracę swoim donatem lub płatną subskrypcją sponsorską na tym kanale YouTube. Wszystkie dane i linki są w opisie filmu, gdzie napisano Wesprzyj kanał Aleksiej Pieczy. Wybierzcie dowolny, wygodny sposób. Będę wdzięczny za każdą możliwość, za Wasze wsparcie. To wszystko na dziś. Dbajcie o siebie. Trzymajcie się.